Ostatnia recenzja myszy na moim kanale została wrzucona rok temu i od tego czasu mnóstwo rzeczy się pozmieniało. Myszki poszły niesamowicie do przodu, powychodziły setki nowych modeli, Chiny zalały rynek tanimi i bardzo dobrymi myszami, które bez problemu konkurują jakością z wielkimi Razerami i Logitechami, które by the way też wcale nie mają jakiegoś idealnego QC. Praktycznie każda nowa mysz wychodzi z sensorem 3395 na Nordic 52840 albo 52833 MCU, a od miesiąca nastąpiło przejście na 3950 nawet. I zazwyczaj każda z nich ma 4000 Hz i click latency oraz motion latency w granicach 1 milisekundy różnicy od top 1, czyli w skrócie mówiąc różnice prawie niewyczuwalne. Oczywiście są drobne różnice w implementacji, jakości pollingu czy tego typu rzeczy, ale i tak w większości są to różnice niewyczuwalne. Mamy więc okazję, żeby komfortowo wybrać sobie topową mysz, która będzie nam pasowała przede wszystkim kształtem, ale też feelingiem kliku czy coatingiem i różnymi innymi pierdołami. Przetestowałem już naprawdę wiele myszy w poszukiwaniu takiej, na której optymalnie będę performował w CS-ie, w tym wiele z tych chińskich tanich myszy po nawet często poniżej 200 zł. Natomiast od dłuższego czasu żaden kształt nie jest w stanie przebić dla mnie mojego Dareu A950 Pro 4K w wersji białej, która według mnie w aspekcie kształtu jest wszystkim, czym G Pro Superlight próbuje być, ale mu nie wyszło. Natomiast oprócz kupowania myszy i zwracania niektórych, otrzymałem również kilka myszy od firm pod recenzję i o ile już wspominałem o części z nich w filmach, na przykład grając z nimi mecze, no to jednak taką faktyczną recenzję jestem dalej im winny, więc jeśli chodzi o te otrzymane od firm, to w tym filmie i w kolejnych będę recenzował najnowszą Finalmouse Ultralight X Tiger, Vancer Groove, Vancer Thrash, nie mylić z Trash, bo mysz jest naprawdę dobra i na pewno nie Trash, HTX 4K od G-Wolves, HSK Pro 4K G-Wolves, Lamzu Mini 4K, Zowie U2, którą pomagałem beta testować i to chyba tyle. Oprócz tego mógłbym jeszcze zrecenzować naprawdę wiele, wiele innych myszy, ale póki co chciałbym się ograniczyć do mojego Dareu. Teraz mówię o myszach już jakby wiecie, nie tych, które dostałem, nie jakichś sponsorowanych, czyli moje Dareu, nowy Viper V3 Pro, Vaxi XIS 4K, Phylina S450 4K, Attack Shark R3 8K i ewentualnie jeszcze mam na oku kilka kształtów do wypróbowania. Część z nich w sumie tak troszkę, o kurde, odkurzanie. Nie wiem, czy słyszycie, a tu nie u mnie.
Sprawdź stronę csgoskins.com, na której możesz otwierać skrzynie z CS-a, brać udział w case battlach oraz wymieniać swoje skinki. Użyj mojego kodu MEFJU, aby dostać darmowe 2.10 zł na start i 10% bonusu do każdego doładowania. Na CSGO Skins regularnie odbywają się eventy z bonusową walutą do zdobycia, a oprócz tego można również codziennie otworzyć darmową skrzynię i brać udział w giveawayach. Zapraszam na CSGO Skins z myślnikiem po CSGO oczywiście, link w opisie. Pozdrohehe.
Jeszcze kilka kształtów być może jakby w trakcie tej recenzji się okaże, że mnie zaintrygowało i kilka zmienionych opinii, ale to sami będziecie słyszeli.
Natomiast głównie to są kształty, wiadomo, mid-humpowe w moim przypadku. Więc zaczynamy od Zowie U2. Waga 62 gramy, wymiary 125 na 64,5 na 38 mm. Grip width nawet dochodzi do 54 mm. Informacja, te wszystkie pomiary są moje własne, elektroniczną suwmiarką i dokładną bardzo wagą. Nie są to jakieś wymiary wzięte z neta, tylko po prostu nie chce mi się tego nagrywać wizualnie po raz kolejny, więc to mówię po prostu i pewnie piszę. Więc dla niezaznajomionych, tak, Zowie w końcu zeszło z wagą, jest to spory game changer i te 62 gramy są takie w sam raz, ale no jednak mogłoby być lżej. Jeśli faktycznie chcemy claw gripować, to fajnie jest mieć mniej tej wagi, żeby oszczędzać nasze palce. I na sam start od razu podsumuję, jakościowo myszka top i nie jest to żadne zaskoczenie, mogę śmiało polecić. Jest to kształt, który każdemu fanowi kształtu Zowie S2 na pewno się spodoba, a w mojej opinii może nawet jest troszkę lepszy od S2. Też z drugiej strony nie wiem, zależy, ale też w sumie dawno nie miałem S2 w rękach, więc nie oceniam tego. Charakterystyczne różnice od S2 są dwie. Po pierwsze, w U2 mamy bardzo komfortowe, większe zwężenie w środku, które w dodatku nie przechodzi w ponowne rozszerzenie z przodu, tylko idzie prosto aż do zaokrąglenia na tym przodzie i te zaokrąglenie jest też ścinane szybciej i bardziej na okrągło. Te zwężenie daje mi osobiście uczucie, generalnie te w środku, tak, jakbym wskazywał po prostu myszą w dokładnym kierunku, coś co jest, wydaje mi się, unikalne dla U2, chociaż może przy innych węższych claw gripowych myszach też, znaczy backhumpowych, ale nie mówię też, że ten filmik to jest dokładnie ten, jakby wiecie, najlepszy feeling spośród backhumpowych myszy, po prostu go opisuję. Druga różnica to dół backhumpu, który w U2 idzie prawie do samego dołu, co według mnie daje odczucie faktycznie większej długości myszy, więc może pomóc komuś, dla kogo S2 była za krótka. Ogólnie specyfika U2 oraz S2 jest taka, że ten backhump jest taki bardziej kwadratowy patrząc od tyłu, czyli węższy po bokach, a większość backhumpów, szczególnie tych z 2023 i 2024 roku, koncentruje się na owalnym kształcie z górką na środku, która wypełnia środek palmu, ta górka. W mojej opinii do CS jest lepszy właśnie taki bardziej kwadratowy hump, bo on daje możliwość o wiele łatwiejszego centrowania myszy poprzez podnoszenie jej lekko bokiem, po prostu jakby łatwiej jest nacisnąć, to sobie możecie wyobrazić. I ogólnie no ten backhump tak idealnie siada w dłoń, że to jest takie bardzo charakterystyczne do tego kształtu. Natomiast minusem może być to, że być może daje to ciut mniej swobody niż te jakieś no inne czy tam węższe backhumpy. Next, Zowie U2 ma oczywiście standardowy epicki coating Zowie, którego nie trzeba opisywać. Jeśli chodzi o click feeling, to z tego co pamiętam jest podobnie jak w ostatnich innych wydaniach Zowie, na przykład z serii C. Klik jest trochę mniej ostry w porównaniu do tego, co lubię i szczerze mówiąc, przetestowawszy już tyle myszy, mógłby być troszkę lżejszy, ale jakby feeling kliku jest bardzo dobry i nie mam do czego się przyczepić, to jest ciągle ten charakterystyczny topowy klik Zowie.
Dla mnie szkoda, że nie ma niższego click height'u za każdym razem w każdej myszy, no ale czy nie w każdym, niektórej jest niski. No ale to wiadomo, to już są kwestie kształtowe, a nie klikowe. Ogólnie ten kształt ma takie cechy, że chciałbym po prostu po raz kolejny go przetestować i spróbować, bo też na przestrzeni czasu zrozumiałem też więcej gripów i ich plusów i minusów, jak testowałem różne rzeczy i też ciężko mi odpuścić pewne cechy Dareu z drugiej strony, przede wszystkim właśnie ten niski click height i kontakt całych palców z myszą, który mi daje bardzo dużo kontroli, no ale może mniej swobody i tak samo w tym humpie może troszkę mniej swobody, którą być może jakieś backhumpowe myszy są mi w stanie dać. Dosyć ważne info daję w sumie dosyć późno, ale tam whatever. U2 ma sensor 3395 na Nordic MCU 52833, ale tylko 1000 Hz. Click latency to jest jakieś 4 milisekundy gorzej niż topowe myszy 4K Hz, za to motion latency jest na poziomie tych topowych myszy 4K, ale ustawionych na 1000 Hz, więc jest bardzo dobrze. Osobiście uważam, że click latency nie ma zbyt dużego znaczenia, jeśli mówimy o różnicy powiedzmy tam tych 4 milisekund. Motion latency ma większe, ale ciężko jest też ocenić. No jakąś tam różnicę może robić, ale nie wydaje mi się. Bardziej raczej feeling kliku i takie rzeczy fizyczne zrobią tą różnicę. No i teraz tak, płacimy za mysz całkiem sporo, ale nie mamy nawet tych 4000 Hz i niskiego click latency, więc no powiem tak, ja nie mam pojęcia, czy Zowie ma coś takiego w planach, jestem w kontakcie z Zowie i wiem, że pewne rzeczy gotują, że tak powiem, ale o 4000 Hz nic mi nie jest wiadomo, natomiast ten sensor i Nordic 52833, tak jak mówiłem, ma spokojnie możliwość dostarczenia dobrych 4000 Hz, więc kto wie, może w przyszłości ogarną jakiś firmware update. Minusem są oczywiście czarne ślizgacze Zowie, które są oczywiście dosyć smooth, ale są bardzo wolne, więc polecam je wymienić. Ja mam na przykład takie Ultra Glides z AliExpress i w miarę polecam, jest wersja Speed, jest też wersja Ice, są też jakieś wolniejsze tam control, są generalnie opisane. Dalej, boczne przyciski spoko, rolka spoko, trochę głośna. Do tego w pudełku dostajemy też odbiornik ze wzmocnionym sygnałem, ten taki wysoki, wiecie, na którym można też ładować myszkę. Spoko to jest, dostajemy też zapasowe ślizgacze, które są wiadomo mid. Więc to tyle, jeśli chodzi o U2, polecam dla claw gripowców. Myślę, że niewiele kształtów może się z tym równać, aczkolwiek zależy, jaką kto lubi specyfikę backhumpa w sumie. Dalej jeszcze jest 1000 Hz versus 2000 lub 4000 Hz. No w przypadku tego U2, nie, który ma 1000, niby te 4K czy 2K to jest różnica. Niby to jakby, nie wiem, czuć lekko, ale niby nie czuć. Ciężko jest to powiedzieć, to też zależy od myszy. Czasami, nie wiem, na przykład zależy, bo można mieć specyficzne, troszkę inne ślizgacze w myszy i ta myszka też inaczej chodzi, też czasami człowiek może myśleć, kurde, to ten sensor jest lepszy, czy to ślizgacze jakoś tak płynnie chodzą i tak dalej, i tak dalej. Więc jest dużo czynników, ciężko mi ocenić, czy to jest problem, że ma 1000 Hz, ale jakby mi to nie przeszkadzało. No i tyle, jeśli chodzi o U2. No to co, teraz kolej na grubą rybę, czyli Finalmouse Ultralight X Tiger. Tiger to jest największy z trzech rozmiarów. Mysz została mi przesłana przez Finalmouse, więc dzięki im za to.
A normalnie kosztowała chyba 190 dolarów z darmowym shippingiem. No ale jak to zwykle Finalmouse jest dosyć szybko wyprzedawany cały drop, chociaż w przypadku tej wersji zapowiedziana była regularna produkcja ULX-a w dropach i już kilka takich dropów było. Finalmouse ma mieszane opinie i nic dziwnego, że tak jest, bo pierwsze batche zwykle miały problemy jakościowe, aczkolwiek dla mnie ten hejt i pogarda normików była jednak nie aż tak uzasadniona, bo należy im się sporo szacunku za bycie innowacyjnym i bycie prekursorem w wielu aspektach myszkowego marketu. I również i tym razem zrobili parę interesujących rzeczy, robiąc kolejny krok na przykład w aspekcie wagi, w aspekcie opóźnień, przynajmniej na moment premiery i na przykład dodając software w przeglądarce, który jest miłym dodatkiem na pewno. Ale no szczerze mówiąc, to żadne z tych innowacji w tej generacji nie są dla mnie game changerem w obecnym przesyconym krajobrazie myszkowym, w tym waga, no i właśnie przechodzimy do technikaliów, 39,8 grama, więc no po prostu mają te under 40 osiągnięte powiedzmy. No i łącząc taką wagę z tak dużym rozmiarem myszy, to daje no naprawdę uczucie niesamowitej lekkości, strasznie lekka jest ta mysz. Więc wymiary 126 na 65 na 38 i około 58 mm grip widthu. Jeśli chodzi o kształt, to tutaj jest klucz do całej sprawy z mojej strony. Jest to kształt praktycznie, może nie idealny, ale bardzo dobry dla mnie. Ale no do tego, ale przejdziemy zaraz. Mógłbym jeszcze ewentualnie tutaj sobie zażyczyć jakieś 63 do 64 mm szerokości zamiast 65, no ale z tym nie ma źle. Jeśli wyobrazimy sobie zagłębienia przycisków, czyli faktyczną wysokość, na której mamy palce, to profil myszki z boku jest w sumie prawie identyczny jak moja Dareu, z tym czy tam Deriu. Z tym, że właśnie ten hump opada troszkę szybciej i to czuć, że jest minimalnie większa swoboda z tyłu dłoni, która mi się podoba. Tak w ogóle Tigera idealnie mi się podnosi, nie tylko z racji niskiej wagi oczywiście, ale po prostu ten kształt jest idealny pod ten aspekt i myślę, że jest to nawet jeszcze łatwiejsze niż w Dareu, z racji na jeszcze bardziej płaski hump, który zawsze preferuję. Podobnie zresztą płaski co w Zowie U2, które równie pięknie się podnosi bokiem. Dareu ma płaski niby, ale jednak taki troszkę zaokrąglony, co w sumie z drugiej strony sprawia, że dłoń wznosi się od nadgarstka po bokach pod trochę niższym kątem i jest ciutkę może wygodniej, też zależy w sumie od rozmiarów dłoni i tak dalej, nie od tego, czy jesteście grubasami. Co ja powiedziałem? Trzeba być, no dobra, jeśli jesteście puszyści. Dlaczego więc nie używam Tigera wobec tego, że tak mi się kształt podoba? No właśnie, nie do końca mi się podoba. I tą mysz przekreślają dla mnie głównie przyciski, które są strasznie mocno profilowane, co może pamiętacie z mojej recenzji, na przykład Tenza, nie? W wersji medium Starlighta. I po prostu przez te profilowanie nie mogę ustawić palców w naturalny sposób. Najgorsze są te wzniesienia na zewnętrznych bokach, które totalnie psują mi cały jakby feeling trzymania myszki palcami, nie pozwalają mi ułożyć palca serdecznego w naturalny sposób i generalnie nie pozwala mi to komfortowo kontrolować ruchu myszy i docisku myszy. I przede wszystkim te wzniesienia uniemożliwiają mi komfortowe ułożenie palca wskazującego, którym klikam LPM, bo jest on już na tym jakby wzniesieniu wewnętrznym pod kątem prawie już 45 stopni. Oprócz tego, oprócz jakby tych podwyższeń profilowania, to w dodatku wszystkie Finalmouse nie mają też tej jakby krawędzi oddzielonej od przycisków, obok przycisków, o której już wielokrotnie wspominałem w starszych recenzjach, co jeszcze bardziej utrudnia kładzenie palców, bo łatwo jest po prostu je kliknąć przypadkiem te przyciski.
Więc no z jednej strony jest to kwestia indywidualna, ale myślę, że wielu osobom może akurat się trafić, że te profilowanie będzie przeszkadzało. No a wiadomo, to jest moja recenzja, więc one mają sporo też subiektywnych obserwacji. Do tego teraz dochodzi klik, który z jednej strony jest fajny, bo jest cichy i lekki, ale z drugiej strony dla mnie w praktyce jest irytujący. Nie miałem tego problemu na prawie żadnej myszy, no na HTX 4K może miałem, też będzie recenzja wiadomo w next filmie. No, że po prostu jak wciskam, to jest ok, jest lekki przycisk, jest git, ale nie ma zbyt dużej siły odbicia i często zamiast strzelić one tapa, to na przykład strzelam 3 kule, albo zamiast puścić spraya, to dalej tego spraya trzymam, myślę, mimo tego, że jakby wydaje mi się, że puściłem już. Może to jest do przyzwyczajenia, nie zaprzeczam, bo nie mam po prostu pewności, ale imo to jest trochę poza widełkami normy już. Być może są tu też jakieś różnice pomiędzy sztukami, ale po prostu ciężko mi jest wyczuć moment, w którym klikam i puszczam klik, a teraz jeszcze poczytałem więcej po napisaniu tego i na stronie nawet typowo Finalmouse chwali ultralekkim klikiem i tym, że zrozumieli, jak ważna dla szybkości kliku jest lekkość kliku i w sumie jestem w stanie to docenić, jestem, jakby zgadzam się trochę z tym, ale w takiej grze jak CS, gdzie liczy się perfekcja, no to jednak być może ten aspekt czucia kliku jest równie ważny. I nie podam Wam tutaj finalnego werdyktu, a nie wiem też, jak jest z klikiem w wersji nowszej. Jeśli chodzi o coating, to niestety ten kompozyt z włókna węglowego nie ma na sobie żadnego super coatingu, jest bardzo mało przyczepna ta powierzchnia. No i oczywiście jest dziurkowana, co nie pomaga. W tym przypadku jest to krok wstecz, jeśli na przykład porównamy do mojego Starlighta Tense Edition, którego recenzję robiłem i który jest bardzo grippy i w dodatku zawsze jakby chłodny, bo to jest magnes, to było fajne. Zresztą ciągle jest tak, mam dalej tą mysz, mogę sprzedać, jak ktoś chce. Zarąbiście się on trzyma i nie jest to dla mnie zbyt duży problem natomiast, jeśli chodzi o tego Tigera, bo używam super gripów, tak? No ale super gripu też nie mam na całej powierzchni myszy, bo w sumie też nie polecam całej myszy oklejać. No ale uwaga, niedawno wyszedł drop tego Ultralighta X w niebieskiej wersji Tariq Edition, która jest określana mianem Ultralight X Pro. Różnica to zmiana właśnie w tej wersji Pro na Switche Blue, Transparent Shell, Pink Dots, które powinny mieć lepszy feeling od tych obecnych, ale nie interesowałem się, szczerze mówiąc. I uwaga, lepszy coating właśnie, więc w teorii może ta mysz już ma o kilka opisanych przeze mnie wad mniej i być może jest bliska perfekcji. No a z drugiej strony mysz jest też lekka, więc nie jest ją ciężko podnieść, ale chwytliwość coatingu też nie służy tylko i wyłącznie podnoszeniu, tylko no, jest ważniejsza ogólnie tak, żeby po prostu mysz sama siedziała w łapie, żeby się kleiła, żeby to było naturalne i tak dalej. No to dalej, ślizgacze jak zwykle w Finalmouse klasa, chyba najlepsze stokowe ślizgacze i w ogóle chyba najlepsze ślizgacze ever, zawsze je uwielbiałem, bardzo szybkie i bardzo gładkie. Opóźnienia to już wspominałem, obecnie najlepsze na świecie razem z nowym Viperem V3 Pro, ale to już są różnice rzędu 0,1 milisekundy itp., więc kompletnie bez znaczenia. No ogólnie opóźnienia top, słyszałem opinię osób z branży, że to jest w ogóle najlepszy firmware ever. Nie wiem, nie znam się, ale pod względem technicznym to jest top, mimo że ponownie market już jest tak nasycony myszkami 4000 Hz z Nordic 5284.0, że każda z nich praktycznie już nie odstaje pod tym względem. Do tego bardzo miłym bonusem jest zmienianie ustawień w przeglądarce przez X-Panel. No nie mam za dużo tutaj do dodania, po prostu to bardzo przyjemnie się to robi. Nie wiem w ogóle, czy ten Ultralight X ma już możliwość 8000 Hz, czy nie, Ale imo totalnie bez znaczenia, bo niewyczuwalne jest 8K i tak dalej. Rolka bardzo fajna, lekka w przewijaniu i lekka w klikaniu, boczne przyciski niby też git, są lekkie i jest git post-travel, jakby nie wciskałem się za mocno, ale ten pre-travel trochę jest taki duży, tak jakby troszkę mushy, ale dla mnie kompletnie bez znaczenia, teraz też sobie poklikałem, dla mnie bez znaczenia. No i też warto wspomnieć, że nie dostajemy dodatkowych ślizgaczy, co jest giga słabe, tym bardziej, że są bardzo dobre te stokowe i chciałbym mieć zapasowe. Dostajemy też grip tape na każdy bok, ale on próbuje być takim grip tape'em typu super grip, że taki smooth i tak dalej, tylko mu to nie wychodzi i jest bardzo przeciętny, nie polecam. Więc podsumowując, mysz jest topowa w wielu aspektach, ale głównie w paru subiektywnych kwestiach mi przeszkadzają niektóre rzeczy i tylko dlatego jej nie mainuję. Natomiast jedyny obiektywny problem to jest według mnie ten zbyt lekki klik, ale nie wiem, jak to jest w tej najnowszej wersji tarikowej, tak jak mówię, czy polecam generalnie Ultralight Xa. Myślę, że mimo wszystko tak, jeśli nie przeszkadzają Wam te subiektywne rzeczy, które opisałem. Dla mnie troszkę szkoda, szczerze mówiąc, bo gdybym miał wersję tarikową i nie wiem, wyciąłbym jakimś cudem te wzniesienia na przyciskach i zrobiłbym te przyciski całkiem płaskie, jakby z wysokością równą temu najniższemu punktowi na środku, no to byłaby to mysz być może perfekcyjna dla mnie. No więc to tyle, jeśli chodzi o Finalmouse'a, to teraz myślę tak pokrótce te już nie takie świeże Lamzu Atlantis Mini 4K, które mnie troszkę zaskoczyło w sumie po rewizycie, po roku przerwy. No a te Vancery i G-Wolvesy zostawimy sobie na kolejny film, do tego jeszcze coś tam myślę innego dorzucę, zobaczymy, jak to czasowo będzie wyglądało, żeby filmik nie miał więcej niż pół godziny, mam nadzieję, że ten nie ma. Więc Lamzu Mini 4K ma bardzo charakterystyczny backhumpowy kształt, dosyć unikatowy, typowy taki dla Atlantisów, czyli bardzo szeroki hump, oczywiście tutaj mamy wersję mini, ale jeśli chodzi o proporcje, to szeroki, co też zobaczycie gdzieś tam na porównaniach z Airthingsów. Lekko zaokrąglony patrząc od tyłu ten hump jest, mniej niż wiele innych backhumpów obecnie, ale bardziej niż U2. Patrząc od boku, bardzo minimalnie jest przesunięty do przodu w porównaniu do reszty backhumpów, czyli jest troszkę taki łagodniejszy backhump to, co chyba mi się podoba. Podobna rzecz w sumie jest z Vancer Thrash, znaczy Thrash, ale w sumie troszkę tam jest inne, nie wiem. Tu się mi podobają niektóre rzeczy i w tym Thrash też mi się podobają troszkę inne. Waga Lamzu Atlantis Mini 4K 51 gram, wbrew temu co pisze chyba w specyfikacji oficjalnej 49, to nie ma 49. Wymiary 117 na 63 na 37, czyli dosyć niska jak na backhumpy. No i grip width około 54 mm. Zacznijmy od opisu kształtu. Ogólnie uważam, że jest to całkiem dobry kształt do claw gripa w tej wersji mini, ale coś mi w nim nie siada. Część z tego zaraz spróbuję opisać, no ale też nie do końca jestem pewien co, po prostu coś mi w nim nie leży. Wydaje mi się po pierwsze, że mam uczucie, że z tej prawej strony ten hump jest na tyle szeroki, że moja dłoń już jakby chce się zawijać za ten róg, a tam dalej jest ten hump. Będziecie widzieli właśnie porównanie z U2, które niby jest troszkę inną myszą, ale w sumie porównanie jest dobre, bo niby jest też jakby szeroka, nie? Ten hump jest też w miarę szeroki, bo nie jest zaokrąglony, no ale jakby widzicie, że mysz jest niby 1 mm szersza, a w praktyce ten hump jest jakby troszkę szerszy w tej Lamzu Mini, nie?
Do tego ogólnie na mój rozmiar dłoni ta mysz jest ciut za krótka, no ale to już jest kwestia osobista, jak macie, nie wiem, dłonie w okolicach, nie wiem, powiedzmy 18 cm, to w sensie długość, to powinno być lepiej i tak, no tak mi się wydaje. Ogólnie to dobrze, że zrobiłem rewizję tej myszki, bo od czasu ostatniego grania na niej, ponad rok temu chyba, to zmieniłem wiele rzeczy, między innymi mogę ruszać już nadgarstkiem po podkładce, bo mam inne podkładki i też mogę z rękawa korzystać, który szybko chodzi po niektórych kordurach, aczkolwiek i tak uważam ciągle, że im mniej jakby kontaktu tych części nadgarstkowych i skóry, generalnie tym łatwiejszy ruch. No i dzięki temu też nie muszę jej chwytać tak, żeby tył dobijał mi do końca dłoni, żeby jakby nie mieć tego kontaktu, tylko mogę ją troszkę w dłoni wysunąć do przodu, czyli nie dobijać tym backhumpem do samego tyłu dłoni. No tylko, że właśnie w tej sytuacji brakuje mi właśnie wtedy trochę tego wykorzystania tylnej części dłoni. No i nawet teraz pograłem na niej, jak testowałem po raz kolejny, na początku pograłem któregoś dnia przez godzinkę i czułem właśnie już taki lekki dyskomfort w mięśniach, ukośnych ścięgnach, właśnie w okolicy nadgarstka, w okolicy początku przedramienia, dlatego też właśnie wolę taką Dareu, w której wszystko jest dla mnie giga komfortowe. No ale bez wątpienia na Lamzu Mini mam zdecydowanie więcej swobody wewnątrz dłoni i powiedziałbym, że w niektórych aspektach czułem większą swobodę w aimie, no ale też w niektórych byłem też gorszy. Przede wszystkim na przykład w takiej pewności i też taki claw grip na Lamzu zdecydowanie daje o wiele mniejszy nacisk myszy na podkładkę defaultowo niż na przykład mój palm grip na Dareu, co mogłem odczuć na Cordurze, gdzie nie było aż tylu problemów, wiecie, z tym takim jakby blokowaniem się dziwnym ruchu, z takim dziwnym tarciem, nawet pomimo jeszcze bardziej jakby problematycznych na Cordurach tych małych skatesów, które ma Lamzu. Ogólnie niedługo też dostanę taką mysz ATK F1, moja będzie w wersji Pro, która powinna być optymalnym kształtem pod claw grip dla mnie, ale też myślę dla wielu innych, bo to jest mid-humpowa mysz i możemy jakby więcej pracy też wykonać również innymi częściami dłoni. No i też jest dosyć wyjątkowa spośród kształtów, nazwijmy je z rodziny Viper miniowych, bo przynajmniej w teorii wydaje mi się, że jest lepiej dopracowany ten kształt. No i też F1 ma niski click height, co też według mnie jest bardzo fajne i co też właśnie w Lamzu Mini trzeba docenić. No i wracając do Lamzu i przechodząc do kliku, tam są chyba Blue Shell Pink Dots, Transparent Shell oczywiście. Bardzo fajne, też nie mam zastrzeżeń żadnych, bardzo fajnie się klika, tak samo nie mam zastrzeżeń do bocznych przycisków i do rolki, wszystko jest lekkie, responsywne i fajne. Ślizgacze. Ogólnie są git, są bardzo fajnie zaokrąglone, ale się nie równają z tymi najszybszymi PTF-e, ale tak czy siak są git. W domyślnych tych czterech małych ślizgaczach mamy oczywiście mniejszy static niż w pełnych ślizgaczach, bo są po prostu mniejsze. No a też w pudełku mamy zapasowe pełne ślizgacze. Next coating i tutaj nie podoba mi się on, nie jest niby najgorszy, ale po prostu jest dziwny, nie jest jakby zbytnio grippy, nie jest przyczepny.
I standardowo polecam używać na tej myszce super gripów. W pudełku są też grip tape'y stokowe. Są lepsze niż wiele innych stokowych grip tape'ów, ale tylko tak minimalnie w sumie i absolutnie nie mają żadnego podjazdu do tych topowych. W tej myszy też akurat warto zaznaczyć, że pozycja sensora wydaje się być troszkę bardziej wysunięta do przodu od takiej standardowej centralnej. Dalej, opóźnienia nie są w top 1 na przykład w porównaniu do tych najnowszych myszy typu na przykład właśnie Viper V3 albo ten Finalmouse, albo nawet inne nowsze ten 3950 i tak dalej, które też tam claimują, że mają jeszcze lepsze opóźnienia. No ale te 4K i tak jest jakieś pewnie tam w tym Lamzu, tak, te 4K jest pewnie i tak jakieś, nie wiem, 0,3 milisekundy za tym topem, jeśli chodzi o click latency i przypuszczam motion latency też, więc absolutnie bez różnicy i można spokojnie endgame'ować, jeśli chodzi o technikalia. Więc ogólnie polecam Lamzu Mini 4K jak najbardziej, być może dla wielu ludzi akurat ta mysz siądzie idealnie, jeśli chodzi o kształt. Dla mnie natomiast to nie jest endgame, ja po prostu, wiecie, spędziłem gigantyczną ilość godzin na wyczuwaniu, które ruchy w jakiej konfiguracji, wiadomo, myszki, podkładki, siedzenia i tak dalej mogę wykonywać. I Lamzu Mini na ten moment nie jest moim top 1, ale szczerze mówiąc, to da mi jeszcze troszkę czasu w przyszłości i też po pograniu nią teraz zostałem troszkę zainspirowany do sprawdzenia OP1 w wersji 8K nawet na tym kablu, która w teorii może zniwelować niektóre aspekty, które lekko mi przeszkadzały w Lamzu, ale nie wiem. Do tego też mnie zaciekawiła z powrotem Sora V2 i tak sobie myślę, że może ja po prostu się zraziłem do tych backhumpów, bo testowałem te na przykład szerokie i w sumie niepasujące mi i cięższe i przede wszystkim też na wolniejszych podkładkach i też w sumie jeszcze inaczej to z nadgarstkiem wyglądało, wiele rzeczy wyglądało inaczej, więc zobaczymy, może się jakby zmieni mój gust, ale też jakby wiecie, nie wiem, to tylko takie spekulowanie, jeśli się zmieni, to na pewno w kolejnych filmikach też tam kiedyś coś poinformuję. To jest tylko taka myśl wstępna, ogólnie być może jest to bez większego sensu, bo być może te właśnie ATK F1, które na przykład w porównaniu do tego OP1 ma bardzo w sumie, jeśli chodzi o backhump, to wszystko wygląda prawie tak samo, tylko jakby ten backhump troszkę dalej leci w tym ATK, bo to jest bardziej midhumpowa mysz, więc bardzo podobnie. Więc być może ten na przykład ATK F1 będzie dla mnie i tak lepszy we wszystkich aspektach niż na przykład te dwie myszki, czyli na przykład mówię tą Sorę, nie, V2 i na przykład OP1. Dareu niby ciągle obecnie top 1, ale od paru miesięcy kiełkuje mi właśnie w głowie myśl, że być może utrudniam sobie za bardzo tym palm gripem sytuację. Oczywiście ja nadrabiam to, że mam szybką podkładkę i mogę jakby robić, nie mam statiku, tak? Mogę docisnąć i robić bardzo takie małe mikroruchy bez konieczności, jakby wiecie, posiadania tej swobody, że palcami to muszę adjustować. Natomiast wydaje mi się, że to i tak może być utrudnienie sytuacji, tylko zależy też, nie? Bo im potem się też więcej palcami pracuje, ja miałem właśnie w claw gripach często sytuację, że palce mnie bolały, a tego chciałbym też uniknąć. Więc zobaczymy, potestujemy jeszcze dalej i to by było tyle, jeśli chodzi o tą pierwszą część jakby recenzji. Niedługo będzie gdzieś tam druga partia, ale nie po tym filmiku, tylko z przerwą. I potem trzecia i zobaczymy co dalej, ale w teorii tam za dużo tego nie planuję robić. Na tym chyba zakończymy. Ogólnie moje poszukiwania myszkowe są już naprawdę praktycznie że wyczerpane, więc te recenzje już mnie aż tak bardzo nie interesują, nie jarają. No i tyle. Dzięki za oglądanie, zostawcie subika po hedziki w CS-ie i nara.